Hej, maturzysto, umiesz rozwiązać te zadanie? Rozwiązanie za 3, 2, 1, go!
Przerzucamy wszystkie x na lewo, a wszystkie liczby na prawo. Czyli mamy minus 4x minus 1x, a po prawej minus dwójeczkę oraz minus 1, bo jest po drugiej stronie. Czyli jest minus 5x w sumie, większa od minus trójki. Dzielimy obustronnie na minus 5, więc będzie tutaj po prostu x. Po prawej będzie 3 podzielić na 5, czyli 3 piąte. Minusy się zamienią na plusa, bo tu jest dzielenie. Czyli wszystko by było ok, natomiast zmienia się zwrot, kiedy dzielę lub mnożę przez liczbę ujemną. Możemy to zapisać w formie nierówności, w formie również przedziału, czyli mamy tutaj 3 piąte zaznaczone i patrzymy teraz tak, x mają być mniejsze czy większe? No mniejsze od tego, czyli muszą iść w lewą stronę. Czyli mamy już prawie że zrobione i zastanawiamy się, czy będzie kropka pusta, czy zamalowana. Będzie pusta, ponieważ nie ma tu znaku lub równe. Jeżeli go nie ma, to będzie puste. I trzeci sposób wyrażania tej nierówności to jest przedział, czyli raczej zbiór. Czyli x należy do przedziału od minus nieskończoności do 3 piąte. Od minus nieskończoności do 3 piąte. Oba nawiasy są łagodne.